Okej, bo to jest materiał, który y, tutaj, nie pamiętam kto, ale ktoś mi tutaj napisał, że obejrzał ten materiał. Jest to mondar X, a w ogóle ostatnio polubiliśmy chyba takie materiały i wy, i ja polubiłem oglądać takie dosyć mroczne te materiały, materiały i one się też ładnie klikają na kanale, więc warto sobie to wykorzystać. Natomiast no, czasem tematy są mocne, hardkorowe, więc radzę nie jeść przy nich. Nie wiem, jak z tą akurat sprawą. Prześladowca, który przekroczył wszystkie granice, więc ten sprawa Ricardo Lópeza. Łapka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk, jak kradniemy, kradniemy z klasą i wy możecie go włączyć po prostu i wy, na wyciszeniu, link w opisie do tego materiału. Byłbym bardzo wam wdzięczny, bo dzięki temu troszeczkę moje sumienie jest, że tak powiem, łagodzone, że kradnę, ale kradnę z klasą, proszę państwa. Więc jedziemy z tym materiałem.
Oto Björk, islandzka wokalistka posiadająca całkiem ciekawy katalog muzyczny, a oto jej fan, Ricardo Lopez.
O, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty, to w tym roku ja się urodziłem. O Jezu, co tu kurwa za wariat?
Przed wami przerażająca historia właśnie Ricardo Lopeza, jego dziewięciomiesięcznego szaleństwa i obsesji, która to została zarejestrowana na nagraniach tworzonych przez Lopeza.
Naćpany?
Przed wami okropna historia stalkera, który popadł w obsesję, a następnie nagrał swoje pogrążanie się w szaleństwie. Przed wami przerażająca historia prześladowcy, jakim był Ricardo Lopez.
The best of me.
Ponadto historia o naprawdę tragicznym zakończeniu. Cześć wszystkim, Mondar z tej strony, witam was bardzo serdecznie w kolejnym
Jezu, a co to za dziwne te jakość się zrobiła. Ja już zjadam, ale mnie, ale mnie e, gory nie ruszą. Spoko.
materiale, w którym rzucamy okiem na sprawę Ricardo Lopeza. I powiedzieć, że sprawa, którą zajmujemy się w tym materiale, jest bardzo mocna i przerażająca, to trochę jakby nie powiedzieć nic. W związku z czym zacznijmy, zostawcie jeszcze suba na kanale, jeżeli jesteście tutaj nowi, oraz wpadnijcie na mojego Instagrama, linka znajdziecie w opisie tego filmu, a tymczasem może lepiej nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy od samego początku tej historii. Jednak zacznijmy od dnia, kiedy to wszystko się zaczęło. Ricardo Lopez urodził się czternastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Jednakże już kilka lat po jego przyjściu na świat jego rodzina postanowiła przenieść się do U S A.
Mm.
Ostatecznie przeprowadzili się do małego miasteczka Lawrenceville w stanie Georgia. Ricardo dorastał pozbawiony większej pewności siebie i przez lata myślał o sobie w bardzo negatywny sposób, a zwłaszcza o swoim wyglądzie. Generalnie był odludkiem i głównie czas spędzał w swoim własnym towarzystwie, w swoim domu.
No przystojny nie był.
Ludzie, którzy znali go w tamtych czasach, określali go jako wyluzowanego introwertyka. Sam posiadał kilku kolegów, jednak nie miał żadnych kontaktów z osobami płci przeciwnej, z żadnymi dziewczynami oraz naprawdę bardzo zmagał się z brakiem poczucia własnej wartości. Jednak o tym pogadamy trochę później, kiedy przeanalizujemy jego dziennik odnaleziony przez policję, bo tamten problem został trochę dokładniej opisany. W każdym razie trzeba tutaj wspomnieć o tym, że Lopez często pisał o niezręczności, którą odczuwał, przebywając w towarzystwie kobiet. Dodatkowo często pisał o swojej bezwartościowości oraz o wstręcie do samego siebie. To ostatecznie doprowadziło do jego pokręconej fascynacji Björk, ale nie uprzedzajmy faktów. Dodatkowo Lopez urodził się z pewnym schorzeniem znanym jako zespół
Lubię takie true crime albo creepy history i horrory, na spokojnie, na dobranoc słucham.
<laughs> Donia, ja ci powiem szczerze, że ja osobiście no lubię, no nie mogę ukrywać, że lubię, natomiast no wiadomo, że to jest, wiecie, oglądanie czyjejś tragedii tak naprawdę zazwyczaj.
Klinefeltera, który w skrócie polega na obecności przynajmniej jednego dodatkowego chromosomu X w części lub we wszystkich komórkach organizmu mężczyzny. To między innymi zaburza produkcję testosteronu, wpływa na rozwój fizyczny, na płodność, na przykład jest w stanie zaburzyć rozwój emocjonalny. Dodatkowo może prowadzić do małych jąder, ginekomastii, problemów poznawczych czy opóźnionego bądź niepełnego dojrzewania.
Mhm.
I przynajmniej kilka tych punktów z pewnością można przypisać do Ricardo Lopeza.
On se pociął twarz, czy ja dobrze widzę?
I to w nich można doszukiwać się swego rodzaju powodów jego poczucia niższej
On, on, on se pociął w twarz, kurwa.
wartości. Jednakże to nie zmienia faktu, że Ricardo i tak miał spore ambicje względem siebie. Chciał odnieść sukces, chciał zostać artystą światowej sławy. Bardzo chciał, żeby ludzie znali jego imię i faktycznie udało mu się to, ale mam wrażenie, że nie z tego powodu, jaki sobie wymarzył. Co za tym idzie, sławy nie zdobył poprzez swoją sztukę, a poprzez katastrofę, do której prawie doprowadził. I w celu kontynuacji tej kariery muzycznej Ricardo rzucił szkołę średnią. Jednak nie udało mu się zrobić w tym żadnego poważnego postępu. Prawdopodobnie ze względu na to, że czuł się gorszy od wszystkich. Był na tyle niepewny siebie, że z góry uznał, że nie zostanie przyjęty do szkoły artystycznej, w związku z czym nawet do niej nie zaaplikował. W międzyczasie dorywczo pracował w firmie swojego brata, która zajmowała się zwalczaniem szkodników po to, aby się utrzymać, a w wieku siedemnastu lat Lopez stał się samotnikiem, zamknął się na cały świat zewnętrzny i wycofał się do świata fantazji, zafascynował się mocno gwiazdami.
Niezła logika.
Zaczął ukrywać się w piwnicy w domu swoich rodziców, a tam pozostawał sam ze swoimi myślami. Zafascynował
Kurwa, marzenie życia, jak mam być szczery, nie? Ja to jestem takim piwniczakiem. Znaczy jestem w stanie, bo ja lubię sobie wyjść do dobrej restauracji i z- zrobić sobie jakieś dobre jedzonko, wyjść do sklepu. Lu- lubię takie rzeczy, lubię te. Natomiast moim marzeniem jest mieć życie troszkę jak Rock może. Może niekoniecznie, że tak jak on dokładnie, bo nie o to mi chodzi. Tylko, że mieć swoją własną piwnicę, która będzie luksusowa i ja będę sobie w niej siedział i będę sobie robił na przykład live'y, nagrywał coś, miałbym w dupie cały świat i bym se grał. Cud żyć malinka po prostu. Życie malinowe, idealo.
się celebrytami do tego stopnia, że stało się to jego obsesją i to naprawdę niezdrową. I to też jest zaburzenie mające swoją nazwę: Celebrity Worship Syndrome, czytaj zespół uwielbienia gwiazd.
Hmm.
Jest to obsesyjne, uzależniające zaburzenie polegające na nadmiernym zainteresowaniu i zaangażowaniu w życie innej, sławnej osoby. Specjaliści twierdzą, że Ricardo Lopez cierpiał na to zaburzenie, które ostatecznie doprowadziło go do niezdrowej i przesadnej fascynacji Björk.
U, ciekawe.
Nie wypowiem tego nazwiska, nie wiem, nie potrafię. W końcu Lopez zaczął zbierać wszelkie informacje
Gundi Mio, co? To jest jakby, kurwa, od Władcy Pierścieni bym. Gudumudin... O, ja pierdolę.
Gudum, Gudmundidustis, ni chuja, nie wiem, nie, nie wiem. Gunduminimihud, Bjork, to jakaś Niemka jest.
W końcu Lopez zaczął zbierać wszelkie informacje na jej temat. Dokumentował je między innymi w swoim dzienniku, zajął się również pisaniem listów do niej, oczywiście z pozycji fana.
Bardzo ładna kobieta.
Wówczas miał również podzielić się z osobami, które znały go w tamtym czasie, informacją o swojej fascynacji Bjork. Twierdził, że jest ona jego muzą i że wszystko, co jest w niej obecne, napawa go euforią. Moment rozpoczęcia się tej obsesji miał miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku.
O szlag. Islandka? O.
I obsesja ta urosła do tak niezdrowego punktu, że Lopez zaczął oddalać się od rzeczywistości. Wiele ze swoich myśli pisał w swoim notatniku, gdzie między innymi pisał o tęsknocie za jej akceptacją, o tym, że chciałby być osobą, która będzie miała wpływ na jej życie, trochę wykrakał.
O.
Nawet pisał tam fantazję o wynalezieniu wehikułu czasu, aby podróżować do lat siedemdziesiątych i zaprzyjaźnić się z nią jako dziecko. Co istotne, jego fantazje nie miały charakteru seksualnego. Sam pisał w swoim notatniku, że nie mógłby uprawiać z nią seksu, ponieważ ją kocha. W końcu dziennik Lopeza rozrósł się do ośmiuset trzech stron.
Mhm. Ciekawe.
Znajdowały się w nim właśnie przemyślenia o Bjork, fragmenty o jego niezdolności do zdobycia dziewczyny, o jego zażenowaniu własną osobą z powodu ginekomastii. Uważał się również za
Kurczę, mi się trochę wydaje, że jak kogoś kochasz, to chcesz z nim uprawiać seks, nie?
losera, za przegranego, twierdząc, że nigdy nawet nie nauczył się prowadzić. Narzekał na swoją
No ja wam powiem tak. Mm. Nie wiem, czy by mi przeszkadzało takie życie luzera. Znaczy, bo ja bardziej wstawiam to na takiej zasadzie, że jak, jeżeli mam pieniądze na to, żeby sobie mieć takie życie i prowadzić sobie je, to w żadnym wypadku nie czułbym się poszkodowany, ani nie byłbym jakimkolwiek luzerem. W dupie mam, czy prowadzę auto, czy nie prowadzę tego auta. Na przykład na teraz, na chwilę obecną nie mam prawa jazdy, przyznaję się bez bicia. Nie mam prawa jazdy, znaczy jeździłem samochodem, wydaje mi się, że dobrze jeżdżę. Natomiast nie mam prawa jazdy, ponieważ wyjechałem za granicę. Pierwszy mój test nie zdałem z lenistwa zwykłego. Poza tym nigdy mnie nie jarały samochody. Natomiast jeżeli bym wrócił do Polski, to na sto procent bym miał po prostu prawo jazdy, bo tam bez prawa jazdy ciężko żyć ogólnie, więc byłoby mi potrzebne. I, i zazwyczaj staram się zdobywać wiedzę, która, mi, która jest mi potrzebna lub mnie po prostu interesuje. Wielu rzeczy nie wiem i się przyznaję do tego. Czy mam życie przegrywa? Troszeczkę można by to tak nazwać. Chodzę tylko do pracy i potem siedzę zazwyczaj teraz na live'ach. Wcześniej siedziałem przed grami, anime i tak dalej. Teraz siedzę przed grami, anime i na live'ach. Więc, ale mi to kurwa pasuje. Jestem samotnikiem, to fakt. Natomiast mi to kurwa mocno pasuje i niestety mam takie życie, które inni ludzie nazwa, nazywają chyba przegrywa, przegryw, przegranym życiem, nie? Chyba tak. Więc jakby mi to nie przeszkadza.
pracę, za którą zarabiał bardzo mało pieniędzy. Wedle analizy jego dziennik miał zawierać sto sześćdziesiąt osiem odniesień do jego uczuć związanych z porażką, trzydzieści cztery odniesienia do samobójstwa i czternaście odniesień do morderstwa. Natomiast czterysta osiem odniesień do Bjork i pięćdziesiąt dwa odniesienia do innych celebrytów.
Grube.
Something with a I don't know. Something that makes me feel better. For a long time, I've been speaking into the mirror and being my own psychologist, sort of.
Ostatecznie wszystko doprowadziło do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, kiedy Bjork związała się z innym muzykiem znanym jako Goldie. I przypominam, że nie znała wtedy Ricardo Lopeza. Nigdy go nie spotkała, nie wiedziała, że on istnieje, nie wiedziała w ogóle o kimś takim jak Ricardo Lopez. On natomiast odebrał to bardzo personalnie, uznał, że to zdrada. Sam w swoim dzienniku napisał: straciłem osiem miesięcy, a ona ma pieprzonego kochanka.
Aha, okej.
I wówczas zaczął fantazjować o tym, jak mógłby ją za to ukarać. Dodam jeszcze, że w tamtym czasie Lopez wyprowadził się z domu rodzinnego i teraz mieszkał w Hollywood na Florydzie. I to właśnie w tym momencie Lopez przestał pisać swój pamiętnik, natomiast zaczął nagrywać wideo pamiętnik, który jest w pełni dostępny i jest przerażający. I cały ten materiał jest jedną wielką relacją upadku psychicznego Lopeza. I naprawdę przerażająco się na to patrzy, tym bardziej, że w bardzo wielu z tych taśm gościu mówi o swoich
Kurwa mać. Chujowo troszeczkę, że on poszedł w tą stronę, nie? Niech sobie uwielbia, ale byle nikogo nie krzywdzić, moim zdaniem. Jak kogoś kochasz, to prze, przede wszystkim nie chcesz krzywdzić, a jak czujesz się frajerem, to możesz uważać, że krzywdę przebywa z osobą, którą kochasz. Znaczy wiesz, to troszeczkę tu by się nie zgadzało, bo jeżeli ona odebrała to, e, jeżeli on odebrał to w ten sposób, że jak ona zdobyła faceta jakiegoś i uznał to za zdradę, to oznacza, że wcale jej nie kochał, bo przecież skoro nie chciał jej krzywdzić, no to w tym momencie ona jest szczęśliwa w związku, czyli ją kocha, czyli pozwala jej odejść, tak? Hmm?
planach oraz konstruuje
Bo ona jest szczęśliwa i on jest szczęśliwy, że ona jest szczęśliwa. Czaisz to?
bomby.
On nie chciał, żeby ona była szczęśliwa.
Rzeczy, którymi miał albo zrobić krzywdę Bjork, albo zabić ją w ramach jej ukarania. Później natomiast zamierzał popełnić samobójstwo, aby połączyć się z nią w niebie. Łącznie nagrał jedenaście taśm, a każda po około dwie godziny materiału.
Boż.
Lopez stwierdził, że Goldie zajął miejsce, które ten wcześniej sobie zarezerwował. Był on święcie przekonany, że Bjork żywi do niego dokładnie te same uczucia i emocje, które on żywił względem niej, co oczywiście nie miało żadnego związku z prawdą.
Czy ona cię nie znała, chłopie?
To właśnie te nagrania przedstawiają jego zjazd po równi pochyłej w kierunku szaleństwa. To właśnie te nagrania przedstawiają prześladowcę, który na maksa wchodzi w swoją obsesję, która ostatecznie doprowadza go do końca. I nagrania te nie tylko pokazują jego powolny upadek, aczkolwiek również dzieli się tam swoimi planami. Planami morderstwa. Morderstwa Bjork. Pierwsza taśma pochodzi już z czternastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku i tak trwa dwie godziny.
Kurwa.
I tutaj Ricardo jest we względnie połowicznie stabilnej w porównaniu do tego, co dziać będzie się później, kondycji psychicznej. Fizycznej również, dla porównania w ostatniej taśmie wyglądał on już w ten sposób. Początkowo Lopez zamierzał skonstruować bombę wypełnioną igłami podskórnymi zawierającymi krew zanieczyszczoną wirusem H I V, co miało również zaspokoić jego pragnienie wywarcia trwałego wpływu na życie Bjork.
No.
Natomiast kiedy zdał sobie sprawę, że skonstruowanie takiego ustrojstwa nie będzie możliwe, Lopez zaczął konstruować list bombę, składającą się z kwasu siarkowego w wydrążonej książce, którą planował wysłać do domu Bjork w Londynie w Anglii. Urządzenie miało eksplodować i zabić bądź oszpecić Bjork, gdy ta otworzy książkę. Następnie zamierzał popełnić samobójstwo po wysłaniu bomby, mając nadzieję, że on i Bjork będą zjednoczeni w niebie. Gościu pokazywał proces tworzenia tej bomby na swoich taśmach. Miał to zaprojektowany w tak dokładny i precyzyjny sposób, że naprawdę przerażająco się na to patrzy. I proces tworzenia ostatecznej wersji tej bomby obserwujemy na taśmach z początku września dziewięćdziesiątego szóstego roku. Jednakże był to tak skoordynowany plan, że wcześniej widzieliśmy kilka poprzednich wersji tej samej bomby, które to projektowane były mniej więcej od lipca. Ostatecznie dwunastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Lopez nagrał swoją ostatnią taśmę, którą nazwał Ostatni Dzień Ricardo Lopez. To właśnie w niej Lopez niesie list bombę na pocztę, żeby została dostarczona do domu Bjork.
Pizdu. Jebaniec.
Sam naprawdę martwił się, że może zwracać na siebie niepotrzebną uwagę, że może wyglądać na podejrzanego dla pracowników poczty, w związku z czym miał przy sobie naładowaną broń. Ostatecznie udało mu się wysłać list bombę, po czym powrócił do swojego mieszkania.
For the above reason, you know, I shouldn't trust him at all because he sold me out before. Nonetheless, I told him not to tell George, but I know he probably will. Uh, I told him that I hauled out a book and it has an alarm.
I to właśnie wtedy zaczął planować swoje samobójstwo. Wszedł do mieszkania i około dziewiątej trzydzieści wziął się do pracy. Na telewizorze włączył muzykę Bjork, sam rozebrał się do naga, ogolił swoją głowę, ogolił swoje brwi oraz pomalował twarz na czerwono i zielono. I potwór, którego przez cały czas nosił wewnątrz siebie, w końcu zaczął manifestować się na zewnątrz. Policja spekulowała, że powodem pomalowania swojej głowy było uczynienie siebie mniej rozpoznawalnym, aby łatwiej było mu odebrać sobie życie. Ostatecznie siadł przed kamerą z naładowanym pistoletem, twierdząc, że zdecydowanie nie jest pijany, ani w ogóle nie jest przygnębiony. Powiedział, że dokładnie wie, co robi, jego broń była odciągnięta i gotowa do strzału.
Ja pierdolę. Cześć, Tysia. Matko jedyna. Tacy ludzie naprawdę istnieją, nie? To jest pojebane. Ja myślałem, że on się pociął, on się pomalował.
Ostatecznie po długich zmaganiach, kiedy piosenka Bjork I Remember You dobiegła końca, Lopez krzyknął zwycięstwo. Następnie załadował sobie pistolet do ust i strzelił z rewolweru kalibru trzydzieści osiem. Następnie jego ciało zniknęło z pola widzenia, a ten wykrwawił się na podłodze. W tym również momencie kamera przestała filmować. Tuż za nim na przewróconym materacu leżał znak z namalowanymi słowami The best of me, najlepsze ode mnie, dwunastego września. Policja wysnuła teorię, że Lopez zamierzał pokryć ten znak swoją krwią i pozostałościami po swoim mózgu, aczkolwiek broń nie była na tyle mocna, by to spowodować. A oto ostatnia klatka tego nagrania. Pokój Lopeza. Z samym Lopezem leżącym tuż pod kamerą. Cztery dni później, było szesnastego września, z mieszkania Lopeza wyczuwalny był bardzo nieprzyjemny zapach i krew. Policja weszła do środka i odkryła rozkładające się zwłoki Lopeza. Na ścianie znajdował się napis taśmy osiem milimetrów Dokumentują przestępstwo, sprawę terrorystyczną są dla F B I. Cały budynek ewakuowano, podczas gdy oddział saperski przeszukiwał wnętrza w poszukiwaniu materiałów wybuchowych, których jednak nie odnaleziono. Wówczas rozpoczęto oglądanie dwudziestu dwóch godzin materiału nagranych przez Lopeza.
Bożko.
Po obejrzeniu ostatniej taśmy szybko skontaktowano się ze Scotland Yardem, aby ostrzec ich o potencjalnie wybuchowej przesyłce, która jest w drodze do nich, albo bardziej do Bjork. Przesyłka na szczęście nie została dostarczona, a policja przechwyciła ją w urzędzie pocztowym w południowym Londynie, po czym została bezpiecznie zdetonowana.
U, fuks.
Ryzyko, że Bjork otrzyma bombę, było niewielkie, ponieważ jej korespondencja była sprawdzana przez biuro jej menadżera. Co więcej, Lopez nie wiedział, że Bjork i Goldie zakończyli swój związek na kilka dni przed jego samobójstwem. osiemnastego września przed swoim domem w Londynie Bjork złożyła oświadczenie dla prasy. Powiedziała, że jest bardzo zmartwiona tym incydentem i opisała go jako straszny i bardzo smutny. Powiedziała również, że ludzie nie powinni brać jej zbyt dosłownie oraz angażować się w jej życie osobiste. Wysłała również kartkę i kwiaty do rodziny Lopeza. Następnie ta wyjechała do Hiszpanii oraz zatrudniła ochronę dla swojego syna. Rok po śmierci Lopeza w wywiadzie powiedziała: byłam bardzo zdenerwowana, że ktoś umarł. Nie mogłam spać przez tydzień i skłamałabym, gdybym powiedziała, że mnie to nie przerażało. Że ja mogę zostać skrzywdzona, a przede wszystkim, że mój syn może zostać skrzywdzony. Natomiast rodzina i przyjaciele Lopeza dobrze wiedzieli o jego obsesji na punkcie Bjork, jednakże stwierdzili, że nie mieli pojęcia, że miał tak gwałtowne myśli lub że był jakkolwiek zdolny do przemocy. Wiadomo natomiast, że jego brat w pewnym momencie powiedział mu, żeby znalazł sobie prawdziwą kobietę, bo jest opętany Bjork. Dodatkowo psychiatra, który leczył Lopeza z lęku na niedługo przed jego śmiercią, stwierdził, że nie wydawał się być on niebezpieczny. A taśmy Lopeza zostały skonfiskowane przez F B I, a następnie udostępnione dziennikarzom. W dwutysięcznym roku powstał siedemdziesięciominutowy dokument będący skróconą wersją dwudziestodwugodzinnego materiału nagranego przez Lopeza, a same taśmy lata później trafiły do internetu. To była cała okropna sprawa Ricardo Lopeza. Gościa z olbrzymią i niebezpieczną obsesją na punkcie osoby, której nawet nie znał, która ostatecznie doprowadziła do tragedii. W postaci jego śmierci oraz jednocześnie praktycznie doprowadziła do śmierci Bjork, czyli osoby, na której punkcie miał obsesję. Jest to historia nie tylko przerażająca, aczkolwiek jednocześnie bardzo smutna. Dodatkowo ten naprawdę ekstremalny przypadek można rozpatrywać jako swego rodzaju ostrzeżenie, ponieważ relacje między fanem a twórcą bywają dość różne i w wielu przypadkach to właśnie twórca nie jest tym, za kogo podaje się poprzez swoją twórczość.
To już nie stalker, to już jest psychol. Znaczy, to kurwa, ja nie wiem, czy ja... Matko, to psychol, to wariat, no nie wiem, jak go nazwać, szczerze mówiąc, nie? A masz na myśli ketchup, to polecam dziewczynę z sąsiedztwa i Ride to Life. Nie wiem, o co chodzi.
Okazuje się być tak naprawdę bardzo złym człowiekiem w rzeczywistości, a to fan bardzo często bezgranicznie mu ufa, co później prowadzi do naprawdę złych rezultatów, aczkolwiek w tym przypadku to właśnie fan posunął się za daleko. Posunął się do niebezpiecznej obsesji oraz chęci zabójstwa osoby, na której punkcie tę obsesję miał. Cała ta sprawa jest okropna i przerażająca i napiszcie mi w komentarzach na dole, jakie jest wasze zdanie w tym temacie. To była cała historia Ricardo Lopeza. Szokująca, przerażająca,
O Boże. Szczerze mówiąc, nie wiem, co mam powiedzieć. No, wariat, kurwa, no, co mogę innego powiedzieć, jakby ja pierdolę. Po prostu.
Tragiczna i niezwykle smutna, przede wszystkim prawdziwa. Naprawdę jest to bardzo dziwne doświadczenie analizować takie taśmy, jednocześnie wiedząc, że to, co na nich widzimy, wydarzyło się naprawdę i że za tym faktycznie stał człowiek, który był święcie przekonany, że rzeczy, które mówi, są słuszne. Naprawdę jest to okropne.
Fanatyk, no. <laughs> To jest właśnie fanatyk. Proszę Państwa, to jest właśnie fanatyk, który po prostu odpierdoliło. Dlatego fanatycy są niebezpiecznymi ludźmi, no. Dlatego nigdy nie, nie będę za fanatyzmem. Dziękuję bardzo.